Good morning wszystkim. Dzisiaj dojechałem do Iron Cieszyn, ci do Grzegorza Posklejana Broda Wałga. I dzisiaj tam trening robię. O, właśnie przyjechał. Maszyna przyjechała. Więc trzeba mu pokazać, kto tu jest silny. <laughs> Posklejana broda. <coughs> Siła jest? O, dieta.
Nie było pizzy. Cześć.
Przed, <laughs> przed treningiem.
Podam rękę, chuju.
Patrzcie, patrzcie ta broda. Widzicie? O.
Poczesana. Bardzo ładnie poczesana.
Poczesana, jeszcze poczesana, ale zaraz będzie sklejona. Iron Cieszyn. Pierwszy raz tu jestem. Tu Grzegorz oddaje stolca pewnie gdzieś. O, to jest ten sprzęt. Tu będziemy dzisiaj machać. I sami jesteśmy. O, pomościk do zrzucania obciążenia. I to coś do siadów. Zobaczymy. Ja powiedzieć, że tniemy koszulę od
Nie jesteś ty? Sabotażystą? Ty będziesz chciał.
broda sklejona.
Nie jest sklejona, kurwa.
Znowu. Delikatne rączki. I tak Grzegorz został sławny. Pociął sobie koszulę sam.
<laughs> Ona jutro będzie jeszcze przeszywana. Lekko. Chodzi o to, żeby, żeby ją szło bardziej spierdalać, żeby ją szło bardziej, żeby ją szło bardziej naciągnąć.
Pryszcze, sterydy wychodzą.
Na, na kołnierzu, żeby bardziej pracowała. No.
Jaki on jest brzydki, ja pierdolę.
Skończony, zrobiłem dzisiaj siady e, trzysta kilogramów. To był chyba szósty przysiad pod rząd, więc czuję to już na biodrach oraz na kolanach. I dobrze, bo sprawdziłem swoją siłę, powiedzmy, w wersji e, zmęczonej. Teraz regeneracja, wzmocnienie. Zauważyłem, że przyczyną też niestabilności lewego u mnie biodra jest przywodziciel. Więc jak teraz to ogarnę w ten tydzień, to myślę, że powinno być lepiej. Na tym sprzęcie, jak widzieliście, nie ma odejścia. Muszę wyczuć ustawienie siadów. No i jak to wyczuję, to powinno być dobrze. Jeśli chodzi o wyciskanie leżąc, dwieście kilogramów dość lekko, więc myślę, że to będzie bardzo fajnie. Jakie, jakie, jakie będą pierwsze podejścia, to się okaże dopiero, ale myślę, że będzie dobrze. Teraz regeneracja, dzisiaj też na trzo. Zrobiłem jeszcze po treningu przywodziciele tył ud, czyli żurawie, good morning, bicepsy, głowa długa, czyli w pochyleniu, czy incline barbell, czy co ja mówię, incline dumbbell curl, czyli bicepsy na skosie, aby nie porozciągać, ponieważ w wyciskaniu dość mocno czuję yy, szczepy początkowe głowy długiej bicepsa. Stąd mam taki ból podczas opuszczania i podczas trzymania sztangi. No tyle na dzisiaj. Grzegorz teraz myje brodę, bo był w szatni. Jest cały posklejany, koledzy mu tam troszeczkę popryskali w tą brodę. Więc nie widać, znaczy nie żegnam się z nim, ponieważ jest obrzydliwy, brzydki i pewnie śmierdzi białą miłością. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia.